Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że wyrzucając śmieci, tak naprawdę marnujesz prawdziwe złoto? Brzmi dziwnie, ale to prawda, szczególnie jeśli masz rośliny doniczkowe lub mały ogródek. Dziś odkryjemy przed Tobą 10 skarbów, które czekają w Twojej kuchni i w Twoim domu. To lista najlepszych organicznych nawozów, które nie kosztują ani grosza. I po tym filmie na pewno spojrzysz na swój kosz na śmieci zupełnie innymi oczami. Wiele osób sądzi, że do bujnych kwiatów i obfitych plonów niezbędna jest droga chemia ze sklepu. Ale nasi dziadkowie doskonale radzili sobie bez niej. Intuicyjnie wiedzieli, że natura sama dostarcza wszystkiego, co niezbędne do nawożenia roślin. Dziś po prostu wrócimy do tych korzeni, ale z naukowym podejściem. Wyjaśnimy, co i dlaczego działa i jak przekształcić zwykłe odpady w potężny eliksir wzrostu dla Twoich zielonych pupili. A więc otwieramy naszą listę najlepszych domowych nawozów. Na 10. honorowym miejscu znajduje się coś, co bezlitośnie wyrzucacie do kosza za każdym razem, gdy gotujecie zupę lub sałatkę. Tak, to zwykłe łupiny cebuli. Wydawać by się mogło, że to tylko śmieć. Ale w rzeczywistości jest to prawdziwa apteczka natury i skarbnica składników odżywczych. W tej złocistej zbroi cebuli kryją się fitoncydy. Są to lotne substancje, które skutecznie zwalczają patogenne grzyby i odstraszają drobne szkodniki. A co więcej, znajdziecie tam najcenniejszy składnik – kwercetynę. Zapamiętajcie to słowo. To potężny przeciwutleniacz i stymulator wzrostu, który wzmacnia odporność roślin, czyniąc je bardziej odpornymi na choroby i stres. Przygotowanie z łupin magicznego eliksiru jest dziecinnie proste. Zapamiętajcie przepis, weźcie dobrą, hojną garść suchych łupin cebuli. Włóżcie je do słoika i zalejcie litrem wrzątku. Ważne jest, aby użyć wrzątku, by wydobyć z łupin maksimum korzystnych substancji. Teraz przykryjcie naczynie pokrywką i odstawcie do naciągnięcia na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Zrozumiecie, że napar jest gotowy, gdy nabierze intensywnego, złocisto-brązowego koloru, przypominającego mocno zaparzoną herbatę. Następnie należy go koniecznie przecedzić przez sitko lub gazę, aby drobne cząstki nie osiadały na liściach i w glebie. I oto nasz eliksir jest gotowy. Tym złocistym naparem można zarówno podlewać rośliny pod korzeń, jak i opryskiwać liście. Podlewanie odżywia i odkaża glebę, a opryskiwanie tworzy niewidzialną barierę ochronną przed mszycami i przędziorkami. Taki prysznic szczególnie uwielbiają kwiaty doniczkowe, pelargonie, a także młode sadzonki pomidorów i ogórków. Prosto, za darmo i niezwykle skutecznie. Świetnie, idziemy dalej. Na 9. pozycji w naszym zestawieniu coś, co zostaje po waszym porannym rytuale picia herbaty. Mowa o zużytych fusach herbacianych. Tak, to co zostaje w torebkach czy w dzbanku do parzenia herbaty, to nie tylko odpady, ale doskonała ściółka i cenne źródło składników odżywczych. Liście herbaty zawierają garbniki, które wykazują delikatne działanie antyseptyczne. Pomagają odkażać glebę i zwalczać niektóre choroby grzybowe.
Dodatkowo, rozkładając się, fusy sprawiają, że podłoże staje się bardziej pulchne, przewiewne i lepiej zatrzymuje wilgoć, co bardzo odpowiada korzeniom roślin. Ale tutaj, drodzy miłośnicy roślin, jest jeden bardzo ważny niuans, o którym wiele osób zapomina. Nigdy nie wysypujcie mokrych fusów bezpośrednio na powierzchnię ziemi w doniczce. Dlaczego? Wilgotne fusy to idealne środowisko do rozmnażania się małych, czarnych muszek, ziemiórek. Pozbycie się ich będzie potem bardzo trudne. Co więcej, zbita warstwa mokrych fusów może spleśnieć. Jak więc prawidłowo wykorzystać herbatę? Istnieją dwa bezpieczne sposoby. Pierwszy i najprostszy to dokładne wysuszenie zużytych fusów. Wystarczy rozłożyć je cienką warstwą na papierze i pozwolić im całkowicie wyschnąć. Po tym zabiegu suche fusy można śmiało wmieszać w wierzchnią warstwę podłoża. Będą one powoli rozkładać się, oddając składniki odżywcze i poprawiając strukturę gleby. Drugi sposób to wykorzystanie fusów herbacianych jako drenażu. Podczas przesadzania roślin wystarczy nasypać warstwę wysuszonych fusów na dno doniczki. Zapewni to zarówno dobry odpływ wody, jak i dodatkowe odżywienie dla korzeni. Tę metodę szczególnie cenią paprocie i inne wilgociolubne rośliny doniczkowe. Przechodzimy do kolejnego punktu na naszej liście, a na ósmym miejscu czeka na nas coś niezwykle prostego i dostępnego. Wywar ziemniaczany. Tak, chodzi o tę samą wodę, którą zazwyczaj po prostu wylewasz do zlewu po ugotowaniu ziemniaków. Koniec z tym, w czym tkwi jej wartość. Kiedy ziemniaki się gotują, oddają do wody ogromne ilości skrobi, a co ważniejsze, potasu. Potas to jeden z trzech filarów, na których opiera się zdrowie roślin obok azotu i fosforu. Odpowiada za zawiązywanie pąków i kwitnienie, pomaga formować silne owoce oraz zwiększa odporność roślin na suszę i chłód. W gruncie rzeczy wywar ziemniaczany to darmowy i naturalny napój energetyczny dla Twoich zielonych podopiecznych. Ale i tu obowiązuje ważna zasada, a nawet dwie. Pierwsza i najważniejsza. Wywar do podlewania możesz użyć tylko wtedy, gdy ziemniaki gotowałeś bez soli. Sól jest zabójcza dla większości roślin. Blokuje system korzeniowy i utrudnia wchłanianie wody. Więc jeśli solisz wodę podczas gotowania, ta metoda niestety nie jest dla Ciebie. Druga zasada, przed użyciem wywar należy koniecznie ostudzić do temperatury pokojowej. Nigdy nie podlewaj roślin gorącą, a nawet ciepłą wodą, to spowoduje szok i może uszkodzić delikatne korzenie. Jak stosować? Prościej być nie może. Po ugotowaniu ziemniaków bez soli, po prostu zlej wodę do osobnego naczynia i pozwól jej całkowicie ostygnąć. Nie trzeba rozcieńczać. Tym ostygłym wywarem możesz śmiało podlewać zarówno kwiaty doniczkowe, jak i rośliny ogrodowe. Szczególnie wdzięcznie na takie nawożenie zareagują rośliny kwitnące, takie jak pelargonie, begonie, a także rozsada papryki i bakłażana w okresie zawiązywania pąków. To prawdziwy potasowy booster, który sprawi, że zakwitną obficie i dłużej.
Kontynuujemy nasz przegląd domowych nawozów. Na siódmym miejscu w naszym rankingu znalazł się popiół drzewny. Jeśli masz kominek, piec w saunie lub często grillujesz, to masz w ręku prawdziwy skarb. Nie spiesz się z wyrzucaniem tego szarego proszku. Popiół drzewny to, bez przesady, kompleksowy nawóz mineralny stworzony przez samą naturę. Choć nie zawiera azotu, jest niezwykle bogaty w potas, fosfor, wapń, magnez, żelazo, krzem oraz kilkanaście innych mikroelementów w łatwo przyswajalnej dla roślin formie. Fosfor wspiera rozwój silnego systemu korzeniowego, a potas, jak już wiemy, odpowiada za bujne kwitnienie i obfite owocowanie. Co więcej, popiół doskonale odkwasza glebę, co jest kluczowe dla wielu roślin ogrodowych, które nie przepadają za kwaśnym podłożem. Ale uwaga, nie każdy popiół jest tak samo cenny. Do nawożenia nadaje się wyłącznie popiół powstały ze spalania czystego drewna, brzozy, dębu czy drzew owocowych. Kategorycznie zabrania się używania popiołu z węgla, odpadów budowlanych, lakierowanych desek, gazet czy magazynów z połyskiem. Taki popiół zawiera metale ciężkie i szkodliwe związki chemiczne, które mogą zatruć zarówno glebę, jak i twoje rośliny. Jak stosować popiół? Istnieją dwie główne metody. Pierwsza to nawożenie na sucho, suchy, przesiany popiół wystarczy rozsypać wokół roślin i delikatnie wymieszać z wierzchnią warstwą gleby. To długoterminowa metoda, która będzie stopniowo dostarczać składników odżywczych. Zalecana dawka to około pół szklanki na metr kwadratowy. Drugi sposób to przygotowanie płynnego nawozu dla szybkiego efektu. W tym celu szklankę popiołu należy zalać 10 litrami wody, dokładnie wymieszać i odstawić na dobę, co jakiś czas mieszając. Otrzymanym roztworem podlewa się rośliny bezpośrednio pod korzeń. Ta metoda jest idealna do szybkiego dokarmiania pomidorów, ogórków, kapusty i ziemniaków. A to nie wszystko. Popiół świetnie odstrasza ślimaki. Wystarczy wysypać suchy popiół wokół grządek, tworząc barierę, a szkodniki nie będą w stanie się do nich dostać. Przechodzimy dalej, a na szóstym miejscu mamy nawóz, który jest dosłownie żywy. To woda z akwarium. Jeśli masz w domu rybki, to jesteś posiadaczem stałego i praktycznie idealnego źródła odżywki dla roślin. Dlaczego woda akwariowa jest tak korzystna? To proste. To zamknięty mini ekosystem. Produkty przemiany materii ryb, resztki pokarmu, obumarłe części roślin wodnych, to wszystko jest przetwarzane przez pożyteczne bakterie i zamienia się w roztwór bogaty w azot, fosfor i mnóstwo mikroelementów. Co więcej, wszystkie te substancje są w bardzo łagodnej, łatwo przyswajalnej formie i zbilansowanym stężeniu. To nie jest skoncentrowana chemia, która mogłaby poparzyć korzenie, lecz delikatne i żywe pożywienie. W zasadzie, za każdym razem, gdy robisz planową podmianę wody w akwarium, otrzymujesz gotowy płynny nawóz. To absolutnie korzystne rozwiązanie dla wszystkich. Ryby czują się dobrze w świeżej wodzie, a rośliny otrzymują bezcenną odżywkę.
Jak tego używać? Nic prostszego. Podczas czyszczenia akwarium nie wylewaj starej wody do kanalizacji. Zlej ją do konewki lub wiadra. Nie trzeba niczego rozcieńczać ani odstawiać. Tą wodą można od razu podlewać kwiaty doniczkowe i balkonowe, a także sadzonki. Na takie nawożenie rośliny reagują bardzo bujnie. Liście stają się bardziej soczyste i zielone, wzrost przyspiesza, a kwitnienie staje się obfitsze. Ważna uwaga! Taką wodę do nawożenia można stosować mniej więcej raz w miesiącu w okresie aktywnego wzrostu roślin, czyli wiosną i latem. Zimą, kiedy rośliny są w stanie spoczynku, lepiej powstrzymać się od takiego nawożenia. I oczywiście ta metoda nie jest wskazana, jeśli niedawno leczyłeś ryby w ogólnym akwarium za pomocą środków chemicznych. Poza tym to idealna symbioza dwóch twoich domowych pasji. Przekroczyliśmy półmetek naszego zestawienia. I na piątym miejscu produkt, który ma w kuchni niemal każda pani domu, ale mało kto wpada na pomysł, by wykorzystać go dla roślin. Mowa o zwykłych drożdżach piekarskich. Tak, dobrze słyszeliście. Drożdże to coś więcej niż tylko składnik puszystych wypieków. To żywe, mikroskopijne grzyby, które są potężnym stymulatorem wzrostu dla roślin. Jak to działa? Gdy trafią do ciepłej i wilgotnej gleby, drożdże zaczynają się aktywnie rozmnażać. W procesie swojej aktywności życiowej wydzielają mnóstwo cennych substancji, fitohormony, witaminy z grupy B oraz auksyny. Te substancje działają jak prawdziwy doping dla systemu korzeniowego. One dosłownie budzą do życia mikroorganizmy glebowe, przyspieszają rozkład materii organicznej i sprawiają, że korzenie rosną jak na drożdżach. Roślina z silnym systemem korzeniowym jest w stanie wchłonąć znacznie więcej składników odżywczych z gleby, co z kolei prowadzi do aktywnego wzrostu zielonej masy i obfitego kwitnienia. Przygotowanie nawozu drożdżowego jest niezwykle proste. Oto klasyczny przepis. Weź 10 gramów suchych drożdży i jedną łyżkę stołową cukru. Cukier w tym przypadku to pożywka dla samych drożdży, by szybciej się obudziły. Rozpuść tę mieszankę w jednym litrze ciepłej wody. Pamiętaj, że woda musi być ciepła, nie gorąca, inaczej drożdże zginą. Odstaw roztwór na kilka godzin w ciepłe miejsce. Zobaczysz, jak zacznie się pienić. To znak, że proces fermentacji ruszył. Następnie uzyskany koncentrat należy rozcieńczyć czystą wodą w stosunku 1 do 5. To znaczy na 1 litr naszego drożdżowego roztworu bierzemy 5 litrów odstanej wody. Tak przygotowanym roztworem podlewamy rośliny bezpośrednio pod korzeń. Taka odżywka to prawdziwy eliksir życia dla osłabionych roślin, dla sadzonek po pikowaniu oraz dla kwiatów, które długo nie mogą zakwitnąć. Pamiętaj tylko, że drożdże działają wyłącznie w cieple, dlatego najlepiej stosować taką odżywkę w ciepły, wiosenny lub letni dzień.
Zbliżamy się do czołówki naszego rankingu. Czwarte miejsce może wydawać się nieco kontrowersyjne, ale jego skuteczności trudno zaprzeczyć. Mowa tu o zwykłym cukrze. Po co roślinom cukier? Przecież przeprowadzają fotosyntezę, w procesie której same wytwarzają glukozę. Zgadza się. Ale są sytuacje, gdy roślina potrzebuje nagłej pomocy, na przykład po przesadzaniu, w trakcie choroby, przy niedoborze światła zimą, albo gdy kwiatek po prostu wygląda na osłabionego i pozbawionego życia. W takich przypadkach własna produkcja energii może okazać się niewystarczająca. I właśnie wtedy z pomocą przychodzi cukier. Glukoza, która jest jego głównym składnikiem, służy jako źródło czystej energii nie tylko dla samej rośliny, ale również dla pożytecznych mikroorganizmów glebowych. To trochę jak podanie choremu filiżanki słodkiej herbaty. Siły pojawiają się błyskawicznie. Roślina dostaje szybki zastrzyk energii, by móc się zregenerować i uruchomić wewnętrzne procesy odnowy. Jednak jak w przypadku każdego silnie działającego środka, kluczowe jest tu zachowanie umiaru i zastosowanie odpowiedniej techniki. Po prostu posypywanie ziemi cukrem jest absolutnie niedopuszczalne. Może to doprowadzić do pojawienia się pleśni i przyciągnąć szkodniki, na przykład mrówki. Właściwym sposobem jest przygotowanie słodkiego roztworu. W tym celu wystarczy rozpuścić jedną łyżeczkę cukru w jednym litrze odstanej wody o temperaturze pokojowej. Dobrze wymieszaj, aby cukier całkowicie się rozpuścił. Tym słodkim roztworem można podlewać osłabione rośliny pod korzeń. Ale uwaga, nie przesadzajcie. Taki energetyczny zastrzyk to raczej środek ratunkowy, a nie regularne nawożenie. Stosować go można nie częściej niż raz w miesiącu i tylko wtedy, gdy jest to naprawdę konieczne. Szczególnie dobrze na takie dokarmianie reagują fikusy, kaktusy i inne sukulenty, które gromadzą składniki odżywcze. Więc jeśli wasz ulubiony kwiatek posmutniał, spróbujcie poczęstować go słodką wodą. To może być ten impuls, który przywróci go do życia. Oto nasza czołowa trójka. Brązowy medal w naszym rankingu zdobywa produkt, który znajdziecie w każdej lodówce. To skorupki jaj. Powszechnie wiadomo, że skorupki to doskonałe źródło wapnia. I to jest prawda. Wapń jest dla roślin tak samo kluczowy jak dla naszych kości. Bierze udział w budowie ścian komórkowych, sprawiając, że łodygi i liście stają się mocniejsze. Pomaga roślinom lepiej przyswajać inne składniki odżywcze i odkwasza glebę. Niedobór wapnia objawia się zwijaniem się młodych liści, a na owocach pomidorów pojawia się nieprzyjemna sucha zgnilizna wierzchołkowa. Wydawać by się mogło, że to proste. Zbierasz skorupki, kruszysz do doniczki i czekasz na rezultaty. Ale właśnie tutaj kryje się główny błąd, który popełnia 90% ogrodników. Duże kawałki skorupek, nawet te drobno połamane ręcznie, rozkładają się w glebie latami. Roślina po prostu nie zdąży pobrać z nich wapnia w ciągu jednego sezonu. To tak jakby obok głodnego człowieka postawić zamkniętą skrzynię z jedzeniem. Niewiele z tego będzie pożytku. W czym więc tkwi sekret? Aby wapń stał się dostępny dla roślin, skorupki należy zmielić na mąkę. Im drobniejszy proszek, tym szybciej zaczną działać.
Najbardziej efektywnym sposobem jest najpierw dokładnie wysuszenie skorupek, można je nawet wyprażyć w piekarniku w celu dezynfekcji, a następnie zmielić w młynku do kawy lub blenderze na bardzo drobny proszek, niemal pył. Tak przygotowaną mączkę wapniową można już dodawać do gleby podczas przesadzania roślin lub po prostu wsypywać wierzchnią warstwę podłoża, delikatnie mieszając. A dla jeszcze szybszego efektu można przygotować roztwór. W tym celu łyżkę stołową takiej mączki należy zalać litrem wody i odstawić na tydzień, co jakiś czas wstrząsając. Otrzymanym roztworem można podlewać rośliny. Właśnie wtedy wasi zieloni podopieczni naprawdę wam podziękują za mocne łodygi i zdrowe liście. Już prawie na szczycie naszego rankingu. Srebrny medal, czyli zaszczytne drugie miejsce, przypada napojowi, bez którego miliony ludzi nie wyobrażają sobie poranka. Mowa oczywiście o fusach kawowych. Dla wielu z nas dzień nie zaczyna się bez filiżanki aromatycznej kawy. To, co zostaje w ekspresie czy zaparzaczu, to jednak nie odpad, lecz niezwykle cenny nawóz. Fusy kawowe są bogate w azot, który jest kluczowy dla bujnego wzrostu zielonych części roślin. Zawierają też potas, magnez i fosfor. Ponadto doskonale spulchniają glebę, sprawiając, że staje się ona lżejsza, bardziej przewiewna i lepiej zatrzymuje wilgoć. W takim podłożu korzenie czują się po prostu doskonale. Ale najważniejsza cecha fusów kawowych – zakwaszają one glebę. I to prawdziwy prezent dla roślin kwasolubnych, czyli tych, które uwielbiają kwaśne podłoże. Należą do nich hortensje, azalie, rododendrony, wrzosy, a z roślin doniczkowych wiele paproci i gardenii. Przy regularnym stosowaniu fusów kawowych jako nawozu zauważysz, jak liście tych roślin stają się bardziej intensywnie zielone, a u hortensji nawet może zmienić się barwa kwiatów w kierunku niebieskich i fioletowych odcieni. Jednak i tutaj kryje się pewna pułapka, która może wszystko zepsuć. Nigdy nie używaj świeżych, jeszcze wilgotnych fusów kawowych prosto z ekspresu. Po pierwsze, mogą one zbyt gwałtownie zmienić kwasowość gleby. A po drugie, i to jest najgorsze, wilgotne fusy na powierzchni podłoża to idealne środowisko do rozwoju pleśni i grzybów. Oto właściwy sposób. Zbierz fusy kawowe, rozłóż je cienką warstwą na blasze do pieczenia lub gazecie i pozwól im całkowicie wyschnąć. Muszą stać się absolutnie suche i sypkie. Właśnie w takiej formie można je bezpiecznie stosować. Po prostu wmieszaj niewielką ilość suchych fusów w wierzchnią warstwę gleby wokół rośliny. Można to robić mniej więcej raz w miesiącu w okresie aktywnego wzrostu. W ten sposób podarujesz swoim kwasolubnym podopiecznym prawdziwy zastrzyk energii i zdrowia. A oto i on, zwycięzca. Pierwsze miejsce i złoto w naszym rankingu domowych nawozów organicznych zdobywa Skórka banana. Dlaczego akurat ona? To proste. Skórka banana to absolutny i bezwzględny rekordzista pod względem zawartości potasu. A potas, o czym wielokrotnie wspominaliśmy, to kluczowy pierwiastek odpowiedzialny za kwitnienie i owocowanie. Odpowiada za zawiązywanie pąków, intensywność barw kwiatów, słodycz owoców i ogólną odporność roślin na stres. Jeśli wasze kwiaty niechętnie kwitną, a pomidory słabo się zawiązują, najprawdopodobniej brakuje im właśnie potasu. Oprócz potasu skórka banana zawiera także fosfor, magnez, wapń i azot. Oznacza to, że jest to praktycznie kompleksowy nawóz w naturalnej, łatwo przyswajalnej formie. Można go stosować zarówno do kwiatów doniczkowych, jak i roślin ogrodowych. Szczególnie chętnie przyjmują taką odżywkę róże, fiołki, begonie, a także pomidory, papryka i ogórki. Ale podobnie jak w przypadku innych naszych zwycięzców, istnieją tu pewne sekrety prawidłowego zastosowania. Zwyczajne wrzucenie świeżej skórki do doniczki lub zakopanie jej w grządce to nie najlepszy pomysł. W procesie rozkładu świeża materia organiczna może przyciągnąć muszki owocówki, a także sprowokować rozwój chorób grzybowych. Dlatego przygotujemy dla naszych roślin prawdziwą herbatę bananową. To najszybszy i najbezpieczniejszy sposób na dostarczenie potasu bezpośrednio do korzeni. Przepis jest prosty. Weź skórki z jednego lub dwóch bananów, drobno je pokrój lub podrzyj, włóż je do litrowego słoika i zalej czystą, odstaną wodą o temperaturze pokojowej. Zamknij słoik pokrywką i pozostaw do naciągnięcia na 24-48 godzin. W tym czasie woda wyciągnie ze skórek większość potasu i innych korzystnych substancji. Napar nabierze lekko mętnego odcienia. Po tym czasie należy go odcedzić, a rozmoczone skórki można wrzucić do kompostownika. Otrzymanym bananowym eliksirem podlewaj rośliny bezpośrednio pod korzeń. Można to robić raz na 2 i 3 tygodnie w okresie aktywnego wzrostu i pąkowania. Efekty nie każą na siebie długo czekać. Zobaczysz, jak twoi zieloni pupile odżyją, wypuszczą nowe pąki i zachwycą cię bujnym i długotrwałym kwitnieniem. A teraz clue programu, najważniejsza rzecz, którą chcemy wam zdradzić. Słyszeliście o kawie, skorupkach i bananach, ale dlaczego u wielu osób to po prostu nie działa? Dziś ujawniamy najważniejsze sekrety. Zacznijmy od skorupek jajek. Wrzucone do doniczki w dużych kawałkach są bezużyteczne. Roślina nie wchłonie w ten sposób wapnia. Skorupki trzeba zmielić w młynku do kawy na drobny proszek. Tylko w takiej formie szybko uwolnią swoje cenne składniki do gleby. Alternatywnie można przygotować z nich wodny wyciąg, który zadziała jeszcze szybciej. Teraz kawa. Nigdy nie używajcie świeżych, jeszcze wilgotnych fusów prosto z ekspresu. Zbyt mocno zakwaszają glebę i mogą sprzyjać rozwojowi pleśni. Prawidłowy sposób. Najpierw dokładnie wysuszcie fusy z kawy, rozkładając je cienką warstwą. Dopiero potem delikatnie wmieszajcie je w wierzchnią warstwę ziemi. I na koniec banany.
Ich skórki to prawdziwy supernawóz, ale świeża skórka zakopana w ziemi może przyciągnąć muszki owocówki i zacząć gnić. Najlepszym rozwiązaniem jest przygotowanie z nich nawozu płynnego. Wystarczy zalać skórkę z jednego banana litrem wody i odstawić na dobę. Tym właśnie eliksirem podlewajcie rośliny. To bezpieczne i niezwykle skuteczne. Prawda, że proste, a zmienia tak wiele. Jak widzicie, wasz dom to prawdziwa skarbnica dla każdego ogrodnika. Nie trzeba wydawać pieniędzy, aby wasze rośliny były zdrowe i piękne. Wystarczy po prostu zajrzeć na to, co macie pod ręką. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli okazał się dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych porad i trików. A teraz pytanie do Was. Jakich sekretnych domowych odżywek używacie? Być może coś pominęliśmy. Podzielcie się swoim doświadczeniem i przepisami w komentarzach.